Nie.
Za dużo. Panie.
Grałeś to?
Nagrałem.
Moja wiedza na temat projektowania lodów była zerowa. Uważam, że mam gdzieś tam już tą doświadczenie zawodowe w cukiernictwie.
Jak obierasz banany?
No nie robię tak jak tylko zębami to gryzę i dopiero wtedy. I dzięki temu szkoleniu no, poznałem te wszystkie techniczne sprawy, jeżeli chodzi o lody. Uważam, że jestem w stanie wziąć każdy produkt i użyć go w lodach. Kurs oceniam na dziesięć na dziesięć.
Jadąc na kurs, spodziewałem się tego, co zostało mi przekazane, czyli umiem tworzyć sam własne receptury bez używania zewnętrznych baz, past, czyli robię sam swoje lody i ja decyduję o tym, jakie mają być. Jestem w stanie wpływać na parametry. Jeżeli chcę słodsze, robię słodsze, jeżeli chcę bardziej kremowe, robię bardziej kremowe. Kurs oceniam na jedenaście na dziesięć. Alkowi daję dużo, dużego plusa za prowadzenie kursu, luz na kursie, super.
Co wy mnie nagrywacie, jakie lody?
Musisz powiedzieć, co czujesz.
Wczułam nuty tahini.
A tam nuty.
Jak ta hałwa od, z Ukrainy. Mm, sezamu. Kurwa.